Kuba Pochwyt, witam Państwa dwudziestego lipca w Miejskim Programie Informacyjnym. Oto co przygotowaliśmy w dzisiejszym wydaniu. Milion złotych dotacji na budowę boiska w Rybniku Kamieniu. Ekstremalni rowerzyści rywalizowali na torze Wiśniowiec. Oraz atrakcji nie brakowało, czyli jak przebiegał festyn letni w Boguszowicach.
Milion złotych. Tyle dotacji z Ministerstwa Sportu i Turystyki otrzymało miasto na budowę boiska na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybniku Kamieniu. Udało się otrzymać dzięki wnioskowi pilotażowego programu pod nazwą Budowa pełnowymiarowych płyt piłkarskich ze sztuczną nawierzchnią.
To jest konsekwencja w działaniu. Chcemy ośrodek w Kamieniu przywrócić z powrotem do tej bazy sportowej. Ten ośrodek był bardzo mocno kiedyś wykorzystywany w czasach Kazimierza Górskiego.
Cała inwestycja kosztować ma cztery miliony złotych, jednak jak liczy prezydent Adam Fudali, uda się jeszcze uzyskać dofinansowanie na to zadanie z regionalnych programów operacyjnych. Jednak budowa boiska idzie już pełną parą. Jak mówi Adam Fudali, piłkarze będą mogli z niego korzystać jeszcze w październiku tego roku.
To przede wszystkim będzie dla tych wszystkich drużyn, które od wielu, wielu lat przyjeżdżały zawsze do Kamienia, potrzebują odpowiednią bazę.
Boisko będzie pełnowymiarowe, ze sztuczną nawierzchnią, oświetlone i z odpowiednią infrastrukturą sportową. Czekaliśmy na tę inwestycję, mówi przewodniczący Rady Dzielnicy Rybnik Kamień Józef Piątek.
Mieszkańcy ciągle i w ogóle mieszkańcy Rybnika oglądają się na ośrodek, żeby tam coś się działo. Jest to taka iskierka w tunelu, że pokaże, że już się coś zaczyna dziać.
A gdy już boisko będzie gotowe, dzięki niemu ośrodek na pewno będzie tętnić życiem, przynajmniej sportowym. Jak zwykle przedstawimy kolejną z dwudziestu siedmiu dzielnic Rybnika. Dzisiaj pora na Kłokocin. Jest to jedna z najbardziej urokliwych części miasta. Niewielka, bo licząca dwa tysiące czterysta mieszkańców. Nie brakuje tutaj lasów, pól, łąk oraz terenów pod budownictwo mieszkaniowe.
Ma to na pewno swoje plusy, jako że od tego zgiełku jesteśmy nieco oddaleni.
Centrum Kłokocina jest tutaj, gdzie znajduje się remiza Ochotniczej Straży Pożarnej, zabytkowy budynek przedszkola oraz zajezdnia autobusowa. Niedaleko mieści się szkoła oraz kościół.
W tym roku będziemy obchodzić siedem wieków Kłokocina. No i to są lata gdzieś tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, tysiąc trzysta pięć, tysiąc trzysta dziesięć, gdzie pierwsze zapiski znalazły się w księgach biskupów wrocławskich.
Z tej okazji dwunastego września szykuje się wielki festyn, a już teraz w Kłokociniu realizowanych jest szereg inwestycji.
W stronę Żor autostrada, a więc Kłokocin dzielnica nad autostradą. Jednocześnie wiadukt, który będzie nas łączył z Żorami. Z drugiej strony wiadukt na Włościańskiej w przebudowie.
W dodatku, jak wylicza przewodniczący zarządu dzielnicy Zygmunt Kula, remontowana jest też ulica Poligonowa. Wszystkie te inwestycje jednak są niezbędne w Kłokociniu, podobnie jak kanalizacja, na którą, jak podkreśla Zygmunt Kula, oczekują mieszkańcy.
Rybnickie Centrum Kultury raz w roku tonie w kwiatach i to nie byle jakich, lecz pięknych i dostojnych liliach. Jubileuszowa, dwudziesta już międzynarodowa wystawa lilii i kompozycji kwiatowych przyciągnęła wielbicieli tych niezwykłych kwiatów.
Bogactwo odmian, ilości kolorów, kompozycji.
A wszystko to może przyprawić wręcz o zawrót głowy. Żółte, ognisto-czerwone, różowe, pomarańczowe, dwubarwne, wszystkie zachwycały. Główną atrakcją tegorocznej dwudziestej Międzynarodowej Wystawy Lilii była ta oto niepozorna roślina.
Jest tu jeden gatunek, który pierwszy raz pojawił się na wystawę, to jest lilia botaniczna, nepalense. Ona jest w donicy, bo ona bardzo trudno ją wyhodować.
Na wystawę przyjechali hodowcy pasjonaci nie tylko z całej Polski, ale i Europy. Łącznie można było podziwiać ponad sto trzydzieści odmian lilii. Jak mówi jedna z organizatorek, Eugenia Ferfecka, pojawiły się też nowe krzyżówki tych kwiatów, które za kilka lat zarejestrowane będą w Królewskim Towarzystwie Przyrodniczym w Anglii. Jak mówi pani Eugenia, która hoduje lilie od dwunastu lat, kwiaty te są bardzo wymagające i nie każdy może je uprawiać.
No nie jest dla wszystkich. Potrzebują nawet niedobrej ziemi, nawet takiej przeciętnej ziemi, gleby, ale potrzebują, nie mogą myszy być, nornice.
Jednak jak pokazuje wystawa, pasjonatów tych wymagających kwiatów nie brakuje.
W Rybnickim Parku Wiśniowiec, który znajduje się na terenie dzielnicy Północ, w sobotę dziesiątego lipca odbyły się Mistrzostwa Polski w fourcrossie. Jest to ekstremalna odmiana wyścigów rowerowych, która polega na jak najszybszym dojechaniu do mety, specjalnie wyznaczoną do tego trasą.
Zaczynaliśmy tutaj może w tych sportach ekstremalnych, kiedyś był cross country, jest taki tor tutaj wykonany o długości wzdłuż granic tego Wiśniowca, długości dwa kilometry. Jest Silesia, gdzie, gdzie chłopaki biorą udział w zawodach rangi światowej. A four cross, no to pierwsze zawody były osiem lat temu w dualu. To jest coś podobnego, tylko że się startuje we dwójkę, a four cross to się startuje we czwórkę i to jest właśnie ciekawe, że czterech zawodników w bezpośredniej walce walczy o jak najlepszą lokatę.
Rybnicka impreza stała na bardzo wysokim poziomie, zarówno sportowym, jak i organizacyjnym. Dopisała pogoda, zjawiło się sporo kibiców, a wszystkiemu odpowiedniego klimatu dodawała płynąca z głośników muzyka. Nie pozostało zatem nic innego, jak znaleźć najlepsze miejsce do obserwacji i podziwiać pędzących w dół rowerzystów, którzy mieli przed sobą bardzo trudną trasę, przygotowaną specjalnie na Mistrzostwa Polski. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Rybniku był organizatorem ósmej już edycji zawodów pod nazwą Ruda Extreme. Impreza to wielobój sportowy, podczas którego uczestnicy muszą zmierzyć się z konkurencjami przygotowanymi przez organizatorów. Jak zwykle miejscem zawodów są tereny znajdujące się tuż obok kąpieliska Ruda. To właśnie tutaj panują doskonałe warunki do tego, by na niewielkim obszarze wykazać się sprawnością na wielu płaszczyznach.
Mamy bieg, Mamy jazdę na rowerze, jest taka ciekawa konkurencja Bungee Run. Wszystkich zaciekawionych tą nazwą zapraszam na kolejną edycję. Mamy również konkurencję niespodziankę. Polega ona na przeciąganiu lub przenoszeniu odpowiedniego ciężaru. Mamy pływanie kajakiem, pływanie wpław.
A do tego strzelanie do celu. Pokonanie całej trasy ósmej edycji zawodów Ruda Extreme zajmowało najlepszym zawodnikom niewiele poniżej dziesięciu minut. Wśród kobiet zwyciężyła Justyna Głazowska, która jak pozostali uczestnicy dotarła na metę potwornie zmęczona.
Jak wrażenia? Męcząco. Pogoda no w sumie dopisała, ale jednak na takie zawody jest no troszkę za ciepło.
Mężczyźni rywalizowali w trzech kategoriach. W przedziale wiekowym piętnaście dwadzieścia lat zwyciężył Maciej Absalon. W kategorii od dwudziestu jeden do trzydziestu jeden lat najlepszy był Konrad Wojdyło, który wyprzedził Michała Topolnickiego i Kamila Kojdera.
Na początku rower był najłatwiejszy, bo jeszcze dużo siły, energii miałem, a ciężko było na kajaku i ciągnięcie beczki.
Co możesz powiedzieć na temat tej trasy? Co sprawiło Ci największy problem? Czy miałeś może jakieś kłopoty na trasie?
A no to na, na początku oczywiście rower, bo mi spadł dwa razy łańcuch, no ale no troszkę paintball był ciężko, bo to jednak człowiek zmęczony, ciężko było tą muszkę i szczerbinkę ustawić w jednej pozycji.
W sumie w zawodach udział wzięło dwudziestu jeden uczestników.
Przez dwa dni mieszkańcy Boguszowic bawili się i świętowali w czasie festynu letniego. To już tradycja, że gdy rozpoczną się wakacje, boguszowiczanie spotykają się w parku przy ulicy Bogusławskiego, bowiem festyn taki jest szczególny.
Mający na celu integrację mieszkańców naszej dzielnicy.
I mieszkańcy integrowali się przy dobrej muzyce i zabawie. Na każdego czekała moc atrakcji. Dzieci mogły poszaleć na karuzelach i trampolinie. Im też sporo radości sprawił rybek i konkurs, który prowadził włodarz miasta Adam Fudali, a który to przygotował szereg niełatwych pytań.
Więc to na pewno będzie również taka sprawa edukacyjna dla dzieci, oprócz tej formy zabawowej. I mamy rzecz wyjątkową, mamy bajkę Rybek z Rybnika.
Dorośli również nie narzekali na nudę. Dodatkowo w organizacji całej zabawy pomogła na pewno piękna pogoda, która przyciągnęła tłumy mieszkańców. Rybek nad polskim morzem. Ta popularna maskotka miasta pojechała do Rowów, by wziąć udział w czwartym ogólnopolskim zjeździe maskotek. Przez ostatni weekend ten nadmorski kurort zamienił się w bajkową krainę. Gospodarz festiwalu, pasikonik Gustek, zaprosił tradycyjnie już swoich maskotkowych kolegów, wśród których nie mogło zabraknąć i rybnickiego rybka. Z zaproszenia skorzystało dwadzieścia dwie maskotki z całej Polski. Tegoroczna edycja zjazdu odbyła się pod hasłem Dzieci dzieciom. Miała na celu zbiórkę nowych zabawek dla dzieci, które ucierpiały w powodzi. Rybnik na festiwalu pokazał się po raz drugi. Miasto miało swoje stoisko promocyjne.
Rybek wspólnie z innymi maskotkami odwiedził oddział chirurgii dziecięcej szpitala w Słupsku. Ta wizyta przyniosła małym pacjentom wiele radości, tym bardziej, że dzieci otrzymały upominki. Jedną z atrakcji festiwalu był przemarsz przez rowy wszystkich maskotek, który wprawił w zachwyt publiczność. Następnie maskotki pokazały się na scenie, gdzie były przedstawiane. Rybek prezentował się nadzwyczaj atrakcyjnie na tle swoich bajkowych kolegów i cieszył się dużą popularnością, gdyż niemal każde dziecko chciało mieć z nim zdjęcie.
I to wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy w tym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. Na następne zapraszamy dziesiątego sierpnia. Do zobaczenia.